Kolejny dzień zabawy z motorynką. Dzisiaj ustawianie zapłonu na miernik. Do ustawienia zapłonu na miernik będzie nam potrzebny taki oto miernik z sygnałem dźwiękowym. No i zaczynamy. Luzujemy te trzy śruby. U mnie są wkręcone szóstki, jest przegwintowane. Wykręcamy świecę. Tłok ustawiamy w górne martwe położenie. Wkładamy suwmiarkę i mierzymy odległość od górnego martwego położenia tłoka. U mnie jest to 21,20, z tym, że u Was może ten pomiar się różnić ze względu na dostosowanie różnych uszczelek lub też po prostu fabrycznie inny odlew. Zeruję. Cofam teraz tłok. 3 mm przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Mamy 3 mm przed GMP. Tu sobie odkręcamy tą śrubeczkę, która nam trzyma przewody od kondensatora i od cewki. Odkręcamy, odsuwamy, żeby nie dotykały przerywacza. Końcówkę od miernika, jedną wkładamy sobie tu do pinu od gaszenia. O. Drugą końcówkę bierzemy w rękę i przytykamy tu. O. No i teraz nam miernik piszczy, czyli platynki są zwarte. Platynki musimy ustawić też na 0,4 mm. No ja mam tak ustawione i jest idealnie. I przy odkręconym zapłonie regulujemy lewo, prawo. Podczas gdy będziemy przesuwać zapłonem, miernik nam będzie piszczeć. Jeżeli przestanie nam piszczeć, to mamy ustawiony zapłon idealnie. Skręcamy zapłon, te śruby dokręcamy. Tu przykręcamy tą śrubę i te przewody. Tu przedstawiłem mój patent, każdy ma swój patent. Ten działa, motorynka bardzo ładnie odpala, więc jest spoko.